Poproszę pana marszałka i pana posła. I oczywiście pana wójta. Oczekamy. Bardzo serdecznie was, panowie, zapraszamy tutaj do nas, do naszego kręgu. Bardzo dziękujemy panu nadleśniczemu również. I jeszcze ogromne brawa panom za to, co już powiedziałam wcześniej. Bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy także panu staroście Michałowi Bożko za dotację, która po części była niezbędna przy organizacji dzisiejszej. Witamy pana Leszka Dąbrowskiego, radnego powiatowego Starostwa Płockiego, który osobiście, bezinteresownie angażował się w pomoc przy zorganizowaniu pikniku.